trzydziestego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Niebo nad południową Anglią. Silnik Rolls-Royce Merlin ryczy. czterdzieści metrów niżej Messerschmitt. Pilot Hurricane'a zsuwa się na ogon wroga. Palec na spuście. Trzy sekundy. Plum. Niemiec spada. Kolejny. Tego dnia zestrzelił cztery. Ale zaczynało się zupełnie inaczej. Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Polska pada w ciągu pięciu tygodni. Propaganda Goebbelsa rozgłasza całemu światu. Polacy to amatorzy, ich lotnictwo to pośmiewisko. Francuzi i Brytyjczycy przytakują. Gdy ośmiotysięczna fala polskich lotników dociera do Wielkiej Brytanii latem tysiąc dziewięćset czterdziestego, nikt nie chce ich wpuścić do walki. Brytyjscy piloci wiedzą jedno. Polska padła w trzy dni. Trzech, choć w rzeczywistości kampania wrześniowa trwała pięć tygodni. Ale kogo to obchodzi? Dla R A F-u liczą się fakty. Przestarzałe polskie P Z L Y zmiażdżone przez Messerschmitty. Wniosek? Polacy nie umieją latać. Trójkołowe rowery i poniżenie. Lipiec tysiąc dziewięćset czterdziesty. Baza R A F Northolt niedaleko Londynu. Dywizjon trzysta trzy Kościuszko właśnie trafił do Anglii. Doświadczeni piloci, weterani kampanii polskiej i francuskiej. Ludzie, którzy latali w ogniu, zrzucali bomby, walczyli przeciw przewadze, teraz stoją przed brytyjskimi instruktorami i słuchają. Będziecie jeździć na trójkołowych rowerach. Cisza. Po płycie lotniska, w szykach bojowych, z radiem, kompasem i prędkościomierzem. Polacy patrzą na siebie. To jakiś żart? Nie, to nie żart. To brytyjska metoda treningu taktyki radiowej. Piloci dywizjonu trzysta dwa i trzysta trzy maszerują na rowerach wyposażonych w radio, ćwicząc dyscyplinę łączności. Brytyjczycy uważają, że Polacy nie są gotowi, że trzeba ich uczyć od podstaw. Plutonowy Jan Zumbach zapisze później w pamiętniku. Brytyjczycy marnują nasz czas na dziecinne ćwiczenia, gdy wszyscy z nas mają już skrzydła. Ale to nie koniec upokorzeń. Polacy muszą się przekwalifikować. Zamiast kilometrów – mile. Zamiast litrów – galony. Zamiast ciągnięcia drążka do tyłu dla przyspieszenia – pchanie do przodu. Wielu ląduje z podwoziem schowanym. Pilot, oficer Władysław Różycki z dywizjonu dwieście trzydzieści osiem zapisze: Tego dnia przydarzyła mi się bardzo smutna i nieprzyjemna rzecz. Uszkodziłem maszynę po raz pierwszy w moich jedenastu latach latania. Jeszcze bardziej bolesne, że stało się to na obcej ziemi.
Francuzi i Brytyjczycy uważają ich za nieudaczników. Niemiecka propaganda działa. A Polacy? Polacy tylko czekają. Człowiek o przydomku Kobra. Witold Urbanowicz. Urodzony trzydziestego marca tysiąc dziewięćset ósmego roku w Olszance, koło Augustowa. Latać zaczął w tysiąc dziewięćset trzydziestym. Ukończył szkołę kadetów w Dęblinie dwa lata później. Od marca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego. Pilot sto jedenastego Dywizjonu Myśliwskiego Kościuszko w Warszawie. Od pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego zastępca dowódcy. Tego samego roku zdobywa przydomek Kobra. Radziecki samolot rozpoznawczy narusza polską przestrzeń powietrzną. Urbanowicz startuje. Strzela. Zestrzelenie. Oficjalnie zostaje ukarany i przeniesiony. Nieoficjalnie staje się legendą. Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Kampania wrześniowa. Urbanowicz walczy, Polska pada. Ucieka do Rumunii, potem do Francji. Gdy Francja upada, do Wielkiej Brytanii. drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego zostaje przydzielony do dywizjonu sto czterdzieści pięć R A F w Tangmere. jedenastego sierpnia pierwszy zestrzelony Messerschmitt sto dziewięć. dwunastego sierpnia Junkers osiemdziesiąt osiem. Brytyjczycy zauważają, ten Polak umie latać. Ale Niemcy? Niemcy nadal drwią. Polacy to przegrani, słabeusze, łatwy cel. To się wkrótce zmieni. trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego Urbanowicz zostaje przeniesiony do dywizjonu trzysta trzy jako zastępca dowódcy. Tego samego dnia dywizjon wchodzi do akcji. Pierwszy patrol bojowy. Alarm rozlega się o godzinie dwunastej trzydzieści. Piloci biegną do maszyn. Hurricane'y startują w ciągu trzech minut. Niebo nad południowo-wschodnią Anglią. Formacja Luftwaffe. Bombowce Dornier do siedemnaście i Heinkel He sto jedenaście. Eskorta Messerschmitt sto dziewięć. Niemcy lecą spokojnie pewnie. Są przekonani o swojej przewadze. A Polacy? Polacy latają inaczej niż Brytyjczycy. R A F strzela z dwustu metrów. Polacy zbliżają się na pięćdziesiąt.
R A F zachowuje formację. Polacy rozrywają ją i rzucają się na cel. R A F nazywa to lekkomyślnością. Polacy nazywają to skutecznością. Urbanowicz widzi bombowiec, nurkuje. Silnik wyje. Prędkość rośnie. pięćdziesiąt metrów. czterdzieści. trzydzieści. Palec na spuście. Seria. Trafia w silnik. Bombowiec dymi, spada. Tego dnia, trzydziestego pierwszego sierpnia, Dywizjon trzysta trzy strzela Niemców z nieba. Sześć potwierdzonych zestrzeleń pierwszego dnia. Brytyjscy dowódcy są w szoku. To niemożliwe. Ci sami ludzie, którzy jeździli na trójkołowych rowerach kilka tygodni temu. Co Niemcy o tym nie wiedzieli? Że Polacy nie są debiutantami. Że każdy z nich ma doświadczenie bojowe. Że walczyli już przeciw Luftwaffe we wrześniu trzydziestego dziewiątego i w maju czterdziestego. Że nie boją się śmierci, bo śmierć już widzieli. pierwszego września, rocznica wybuchu wojny, Urbanowicz zestrzeliwuje Messerschmitta sto dziewiątego nad Tunbridge Wells. Kolejny czwartego września. I piątego. I szóstego. szóstego września zostaje awansowany na pełniącego obowiązki dowódcy dywizjonu. Ma trzydzieści dwa lata. Jest najmłodszym dowódcą polskiego dywizjonu myśliwskiego w R A F. Niemcy zaczynają zauważać. Dywizjon trzysta trzy to nie są zwykli przeciwnicy. To nie są niedoświadczeni Brytyjczycy. To wściekłe psy. To Polacy, którzy mają coś do udowodnienia. Ale nadchodzi moment, który zmieni wszystko. dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego. Poranek. Baza R A F Northolt. Mgła unosi się nad płytą lotniska. Piloci piją herbatę. Czekają. O godzinie dziesiątej trzydzieści. Alarm. Wielki nalot Luftwaffe na południową Anglię. Formacje bombowców Junkers osiemdziesiąt osiem z Kampfgeschwader siedemdziesiąt siedem. Eskorta myśliwców Messerschmitt sto dziewięć i sto dziesięć. Urbanowicz biegnie do swojego Hurricane'a. Mechanik pomaga mu zapiąć pasy. Silnik Merlin odpala. Ryczy. dwanaście Hurricane'ów dywizjonu trzysta trzy wzbija się w powietrze. Wznoszą się na wysokość cztery tysiące pięćset metrów. Radio trzeszczy. Głos kontrolera naziemnego. Bandyci na godzinie dwunastej, wysokość pięć tysięcy.
Urbanowicz podnosi wzrok. Widzi je. Czarne kropki na tle nieba. Zbliżają się. Formacja Junkers osiemdziesiąt osiem. dwadzieścia bombowców. Wokół nich Messerschmitty. Urbanowicz nie czeka. Pcha drążek do przodu, nurkuje. Reszta dywizjonu za nim. Niemieccy piloci myśliwców reagują, ale za późno. Polacy są już między bombowcami. Urbanowicz wybiera cel. Junkers osiemdziesiąt osiem z prawej strony formacji. Zbliża się od dołu. pięćdziesiąt metrów. Widzi strzelca tylnego. Widzi lufy karabinów maszynowych, ale nie zwalnia. czterdzieści metrów. trzydzieści. Palec na spuście. Seria z ośmiu karabinów maszynowych. Pociski rozrywają kadłub. Silnik wybucha. Junkers przechyla się na prawe skrzydło. Spada. Pierwszy. Urbanowicz wychodzi z nurtu. Rozgląda się. Kolejny Junkers, samotny, oderwany od formacji. Pilot próbuje uciec. Bezskutecznie. Urbanowicz dogania go w pięć sekund. Zbliża się. Strzał. Trafia w kabinę pilota. Junkers nurkuje w dół. Nikt nie wyskakuje. Drugi. Niemieccy piloci myśliwców reagują. Messerschmitt sto dziewięć rzuca się na Hurricane'a Urbanowicza. Widzi go w ostatniej chwili. Odwraca maszynę ostro w lewo. G-Forces przygniata go do fotela. Messerschmitt mija go o dziesięć metrów. Teraz Urbanowicz jest za nim. Dogfight na wysokości trzech tysięcy metrów. Krąg za kręgiem. Messerschmitt próbuje uciec nurkując. Urbanowicz za nim. Prędkość rośnie. czterysta kilometrów na godzinę. czterysta pięćdziesiąt. pięćset. Urbanowicz czeka. Jeden moment. Niemiec wyprowadza maszynę z nurtu. W tym momencie jego prędkość spada. Urbanowicz strzela. Krótka seria. Trafia w silnik. Messerschmitt płonie. Trzeci. Paliwo na wyczerpaniu. Wskaźnik pokazuje jedną czwartą zbiornika. Urbanowicz wie, że ma jeszcze pięć minut. Rozgląda się. Widzi go. Messerschmitt sto dziesięć. Ciężki myśliwiec z piętnastej eskadry Lehrgeschwader jeden. Leci sam, bez eskorty. Oderwany od formacji. Urbanowicz nie myśli. Reaguje. Ostatnia amunicja. Ostatni atak. Nurkuje. Messerschmitt sto dziesięć jest wolniejszy, cięższy. Łatwy cel. Urbanowicz strzela z osiemdziesięciu metrów. Trafia w prawy silnik, potem w lewy. Messerschmitt dymi z obu silników. Spada nad Kent. Czwarty. Urbanowicz odwraca maszynę w stronę bazy. Paliwo prawie na zerze. Ląduje na Northolt dziesięć minut później. Gdy wychodzi z kabiny, mechanicy liczą puste łuski. Wszystkie użyte. Dowództwo potwierdza. Cztery zestrzelenia. Jeden dzień. Jeden pilot.
Brytyjscy oficerzy patrzą na niego inaczej. To nie jest zwykły pilot. To as. Niemcy też zauważają. W raportach Luftwaffe pojawia się wzmianka. Unikać kontaktu z dywizjonem trzysta trzy. Po raz pierwszy w bitwie o Anglię niemieckie dowództwo wydaje rozkaz unikania konkretnej jednostki. Ale Urbanowicz nie kończy. On dopiero zaczyna. Następne dni. Urbanowicz lata codziennie. dwudziestego ósmego września. Jeden Messerschmitt. dwudziestego dziewiątego września. Patrol bez kontaktu. trzydziestego września. Coś, czego nikt nie spodziewał się zobaczyć. trzydziestego września tysiąc dziewięćset czterdziestego. Urbanowicz budzi się o świcie. Nie wie, że to będzie jego najlepszy dzień w wojnie. Dzień, który przejdzie do historii. Godzina trzynasta. Alarm. Dornier dwieście piętnaście, bombowiec rozpoznawczy, ucieka w stronę Francji. Urbanowicz startuje sam. Goni. Dogania nad kanałem La Manche. Bombowiec leci nisko. Próbuje ukryć się w chmurach. Urbanowicz szykuje się do ataku. Nagle dwa myśliwce z boku. Hurricane'y? Urbanowicz myśli, że to swoi. Zbliżają się. sto metrów. osiemdziesiąt. W ostatniej sekundzie rozpoznaje je. Messerschmitt sto dziewięć. Oba. Niemieckie insygnia na kadłubie. Pułapka. Urbanowicz reaguje w ułamku sekundy. Odwraca maszynę ostro w prawo. Wchodzi między dwa Messerschmitty. Niemcy są zaskoczeni. Spodziewali się łatwego celu. Dostali kobrę. Urbanowicz strzela w lewo. Trafia pierwszego Messerschmitta w kabinę. Niemiec spada natychmiast. Odwraca maszynę w prawo. Drugi Messerschmitt próbuje uciec bezskutecznie. Seria w prawy silnik. Płonie. Spada do kanału. Dornier próbuje wykorzystać chaos i uciec. Urbanowicz kończy go serią w kadłub. Trzeci spada w ciągu dziesięciu sekund. Trzy zestrzelenia w jednym starciu. W czasie krótszym niż minuta. Urbanowicz wraca na bazę. Tankowanie. Uzupełnienie amunicji. Ledwo wylądował, gdy znowu alarm. Godzina czternasta trzydzieści. Kolejny nalot. Urbanowicz znów w powietrzu. Patrol nad Londynem. Messerschmitty atakują konwój nad Tamizą. Urbanowicz nurkuje. Strzela. Jeden spada. Wraca. Znowu alarm. Godzina szesnasta.
Messerschmitt sto dziewięć samotnie szuka celu nad Brooklands. Urbanowicz atakuje od słońca. Niemiec nie widzi go do ostatniej chwili. Krótka seria. Trafia. Messerschmitt spada na przedmieścia Londynu. Czwarty w tym dniu. Ósmy w ciągu trzech dni. Piąta misja bojowa w jeden dzień. Urbanowicz ląduje o zmroku. Jest wyczerpany, ale żywy i zwycięski. Mechanicy malują cztery nowe znaczki zestrzeleń na kadłubie jego Hurricane'a. Cztery za dwudziestego siódmego września, cztery za trzydziestego września. Osiem zestrzeleń w ciągu trzech dni. Przez jednego człowieka. Niemcy przestali się śmiać. Dowództwo R A F jest oszołomione. Marszałek lotnictwa Hugh Dowding osobiście gratuluje Urbanowiczowi. osiemnastego września, przed tym wyczynem, Urbanowicz otrzymał już Order Virtuti Militari, najwyższe polskie odznaczenie wojskowe. dwudziestego czwartego października otrzyma brytyjski Distinguished Flying Cross. Ale liczby mówią więcej niż odznaczenia. trzydziestego pierwszego sierpnia do trzydziestego października tysiąc dziewięćset czterdziesty. sześćdziesiąt jeden dni. Tyle. Dywizjon trzysta trzy walczył w bitwie o Anglię. W tym czasie siedemdziesiąt pięć potwierdzonych zestrzeleń. Największa liczba spośród wszystkich dywizjonów R A F, pomimo że dołączyli najpóźniej. trzydzieści cztery zestrzelenia prawdopodobne, dziesięć uszkodzonych. Dla porównania, przeciętny brytyjski dywizjon myśliwski w tym samym okresie notował dwadzieścia pięć do trzydziestu zestrzeleń. Dywizjon trzysta trzy miał trzy razy więcej. W połowie czasu. Dywizjon trzysta trzy stracił osiem maszyn. Tylko dwóch pilotów zginęło. Skuteczność najwyższa w R A F w przeliczeniu na dzień operacyjny. Jeden zestrzelony samolot wroga na każde zero przecinek osiem jeden dnia operacyjnego. Witold Urbanowicz osobiście piętnaście potwierdzonych zestrzeleń plus jedno prawdopodobne w bitwie o Anglię. Łącznie w całej drugiej wojnie światowej. siedemnaście potwierdzonych, jedno prawdopodobne. Drugi najskuteczniejszy polski as drugiej wojny światowej. Po Stanisławie Skalskim, który miał osiemnaście. Dwa dni z czterema zestrzeleniami każdy. dwudziestego siódmego września i trzydziestego września. Pięć misji bojowych w jeden dzień. trzydziestego września tysiąc dziewięćset czterdziesty.
To był jego rekord. Nikt w dywizjonie trzysta trzy nie powtórzył tego wyczynu. A co Brytyjczycy? Po sześćdziesięciu jeden dniach walk marszałek lotnictwa Hugh Dowding, dowódca R A F Fighter Command, powiedział: gdyby nie wspaniały wkład polskich dywizjonów i ich niezrównana odwaga, waham się stwierdzić, czy wynik bitwy byłby taki sam. Od trójkołowych rowerów do uznania w ciągu miesiąca. Od pośmiewiska do legendy w sześćdziesiąt jeden dni. Niemcy drwili z Polaków. Mówili, że nie umieją walczyć, że ich lotnictwo to żart, że Polska upadła, bo była słaba. trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego. Dywizjon trzysta trzy wchodzi do akcji. Sześć zestrzeleń pierwszego dnia. Niemcy są zaskoczeni, ale myślą, że to szczęście. drugiego września. Kolejne siedem zestrzeleń. To już nieszczęście. piątego września. Dziewięć zestrzeleń. Niemcy zaczynają rozumieć. piętnastego września. Łącznie czterdzieści dwa zestrzelenia w piętnaście dni. Niemcy przestają drwić. Zaczynają się bać. W raportach Luftwaffe pojawia się kod dla dywizjonu trzysta trzy. Indianer. Indianie. Bo ich insygnia, biało-czerwone szachownice, przypominają Niemcom wojenne malunki plemion indiańskich. Ale to nie insygnia budzą strach. To skuteczność. Niemieckie dowództwo wydaje rozkaz unikać kontaktu z Indianerami, jeśli to możliwe. Jeśli kontakt nieunikniony, atakować tylko przy przewadze liczebnej minimum trzy do jednego. Pierwszy raz w historii Luftwaffe wydaje rozkaz unikania konkretnej jednostki. Pierwsza i jedyna jednostka R A F, która wzbudziła taki strach. Ale dla Urbanowicza to nie koniec. To dopiero początek problemów. dwudziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego. Miesiąc po największym triumfie. Urbanowicz otrzymuje rozkaz. Oddać dowództwo dywizjonu trzysta trzy. Natychmiast, bez wyjaśnienia. Urbanowicz jest w szoku. Dlaczego? Dywizjon ma najwyższą skuteczność w R A F. On sam jest jednym z najlepszych pilotów w bitwie o Anglię. Co się stało? Odpowiedź jest prosta i bolesna. Polskie dowództwo uważa go za zbyt niezależnego, zbyt agresywnego, zbyt niewygodnego. Człowiek, który strzelił radziecki samolot w trzydziestym szóstym, I został za to ukarany. Teraz znów jest problemem. Nie słucha rozkazów. Lata tak jak chce. Strzela tak jak chce. Dla polskiego dowództwa to nieakceptowalne. Urbanowicz protestuje. Pisze raporty. Prosi o wyjaśnienie. Bezskutecznie. dwudziestego pierwszego października oddaje dowództwo. Jego następca, squadron leader Ronald Kellett, jest Brytyjczykiem. Polskie dowództwo woli mieć Brytyjczyka na czele polskiego dywizjonu niż niewygodnego Polaka. Urbanowicz zostaje w dywizjonie trzysta trzy jako zwykły pilot. Ale to nie to samo. Nie lata już tak często. Nie ma już tej samej swobody. Czuje się zdradzony. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Urbanowicz zostaje przeniesiony do Stanów Zjednoczonych jako doradca wojskowy. Jedzie do Chin. Walczy z latającymi tygrysami Clare'a Chennaulta. Strzela japońskie samoloty. Ale to nie to samo. Nie ma już tej pasji, tej wściekłości, tego pragnienia zemsty. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci. Urbanowicz wraca do Stanów. Służy w amerykańskich siłach powietrznych. Szkoli pilotów. Ale nie lata już w misjach bojowych. Wojna dla niego skończyła się w październiku czterdziestego. Koniec wojny. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Europa jest wolna, ale nie Polska. Komuniści przejmują władzę. Urbanowicz wie, że nie może wrócić. Za niewygodny, za niezależny, za bardzo bohater. W komunistycznej Polsce nie ma miejsca dla takich ludzi. Zostaje w Ameryce, pracuje jako inżynier lotniczy, żeni się, ma dzieci, żyje spokojnie, cicho. Nikt nie wie, że ten spokojny inżynier w Nowym Jorku kiedyś zestrzelił siedemnaście samolotów, że wykonał pięć misji bojowych w jeden dzień, że dwukrotnie zestrzelił cztery samoloty w ciągu kilku godzin. piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego Witold Urbanowicz umiera w Nowym Jorku. Ma osiemdziesiąt osiem lat. Pogrzeb z honorami wojskowymi. Amerykańska flaga na trumnie. Salwa honorowa. Ale w Polsce mało kto pamięta. Jego ciało zostaje przewiezione do Polski dopiero po upadku komunizmu. Pochowany na Powązkach w Warszawie. Obok innych bohaterów, których komuniści starali się wymazać z pamięci. Dywizjon trzysta trzy? Po wojnie rozwiązany? Polscy piloci? Większość zostaje na zachodzie. Powrót do komunistycznej Polski oznacza aresztowanie. Za bohaterstwo w bitwie o Anglię oferują im więzienie.
Za obronę Wielkiej Brytanii tortury. Za walkę przeciw Niemcom zarzut współpracy z Zachodem. Jan Zumbach, który jeździł na trójkołowym rowerze w lipcu czterdziestego, pozostaje w Szwajcarii. Zostaje biznesmenem. Umiera w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. Stanisław Skalski, najskuteczniejszy polski as, wraca do Polski. Zostaje aresztowany w czterdziestym ósmym. Siedem lat więzienia. Tortury. Zwalniany w pięćdziesiątym piątym. Żyje cicho do dziewięćdziesiątego czwartego. Umiera zapomniany. Tadeusz Nowierski, pilot dywizjonu trzysta trzy, zostaje w Anglii. Pracuje jako mechanik samochodowy. Nikt nie wie, że ten mechanik miał dziewięć zestrzeleń. Umiera w dziewięćdziesiątym szóstym. Historia zatoczyła dziwne koło. Ludzie, którzy uratowali Wielką Brytanię, zostali zapomniani przez Polskę. Ludzie, którzy udowodnili, że Polacy umieją walczyć, zostali wymazani z pamięci przez reżim, który bał się bohaterów. Ale liczby przetrwały. siedemdziesiąt pięć zestrzeleń, sześćdziesiąt jeden dni. Najwyższa skuteczność w R A F. Te liczby nie kłamią. Te liczby nie da się wymazać. Dziś, osiemdziesiąt sześć lat później, pomnik dywizjonu trzysta trzy stoi na R A F Northolt. Tablica z nazwiskami. siedemdziesiąt pięć zestrzeleń wybitych w kamieniu. Liczba, która zmieniła historię. Liczba, która udowodniła, że Polacy nie są słabi. Że Polacy umieją walczyć. Że propaganda Goebbelsa była kłamstwem. Witold Urbanowicz nie doczekał się takiego uznania za życia. Człowiek, który zestrzelił cztery samoloty dwudziestego siódmego września. Człowiek, który zestrzelił kolejne cztery trzydziestego września. Człowiek, który wykonał pięć misji bojowych w jeden dzień. Umarł cicho, w obcym kraju, zapomniany przez własny naród. Ale jego czyn przetrwał. Osiem zestrzeleń w trzy dni. Dwa dni z czterema zestrzeleniami każdy. Rekord, którego nikt w dywizjonie trzysta trzy nie pobił. Rekord, który mało kto w całym R A F osiągnął. Niemcy drwili z Polaków. Mówili, że nie umieją walczyć. Że ich lotnictwo to żart. Że Polska upadła, bo była słaba. trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego.
Dywizjon trzysta trzy wchodzi do akcji. Sześć zestrzeleń pierwszego dnia. trzydziestego października. Bilans? siedemdziesiąt pięć potwierdzonych, najwięcej w R A F. Niemcy przestali się śmiać. Polacy nie musieli nic mówić. Liczby mówiły za nich. Cztery zestrzelenia w jeden dzień. Osiem w trzy dni. siedemdziesiąt pięć w dwa miesiące. Od trójkołowych rowerów do legend w sześćdziesiąt jeden dni. To nie była zemsta. To była lekcja. Lekcja, której Luftwaffe nigdy nie zapomniała. Lekcja, że nie należy lekceważyć przeciwnika. Że propaganda to jedno, a rzeczywistość to drugie. Że słabe na papierze nie oznacza słabe w powietrzu. Witold Urbanowicz wiedział to od początku. Od tamtego dnia w trzydziestym szóstym, kiedy zestrzelił radziecki samolot i został ukarany. Wiedział, że bohaterstwo nie zawsze jest nagradzane. Że czasami za odwagę się płaci. Że bycie niewygodnym bohaterem jest gorsze niż bycie wygodnym tchórzem. Ale strzelał dalej. Walczył dalej, latał dalej, bo to było jedyne, co umiał, jedyne, w czym był najlepszy, jedyne, co miało sens. dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego. Cztery zestrzelenia. trzydziestego września. Kolejne cztery. Historia zapamiętała te liczby. Niemcy zapamiętali te liczby. R A F zapamiętał te liczby. Tylko Polska zapomniała. Aż do dziewięćdziesiątego. Aż było za późno. Aż Urbanowicz nie żył już od czterech lat. Ale on nie walczył dla sławy. Nie walczył dla orderów. Walczył, żeby udowodnić. Żeby pokazać. Żeby ci, którzy drwili, przestali się śmiać. I udało się. W sześćdziesiąt jeden dni. Od pośmiewiska do legendy. Od trójkołowych rowerów do najskuteczniejszego dywizjonu w R A F. Od Polacy nie umieją latać do unikać kontaktu z dywizjonem trzysta trzy. To jest historia Witolda Urbanowicza. Człowieka, który zestrzelił osiem samolotów w trzy dni. Człowieka, którego własny kraj zapomniał. Człowieka, który nie potrzebował pamięci, bo liczby pamiętały za niego. siedemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt jeden, osiem, cztery. Te liczby wystarczą.